Kolejny odcinek z naszego feryjnego cyklu Śladem tajemniczych przedmiotów będzie opowiadał o tym, co dzieci w muzeum lubią najbardziej. A dzieci w muzeum lubią najbardziej czaszki i szkielety. Więc dzisiaj będzie o czaszkach i grobach, więc trochę jak z horroru, ale miejmy nadzieję, że nie tak strasznie. Prawdziwe czaszki ludzkie możemy zobaczyć na parterze naszej ekspozycji, a tu z kolei widzicie prawdziwy cały szkielet. Spoczywa on w takim zaaranżowanym, tak zwanym grobie szkieletowym z początków Polski, czyli z XI wieku. Pochówek szkieletowy pojawił się wraz z nastaniem chrześcijaństwa. Wcześniej ciała palono. Był to tak zwany pochówek ciałopalny. O tym za chwilę, bo za chwileczkę pokażemy trumnę z czasów ciałopalenia, czyli czasów pogańskich. Ale teraz spójrzmy jeszcze przez chwilę na grób szkieletowy. Obok szkieletu widzimy miecz i misę. To jeszcze z czasów pogańskich pochodzi taki zwyczaj wkładania do grobu cennych przedmiotów z życia ziemskiego, a to po to, aby wyposażyć zmarłego w przedmioty, które z kolei zabezpieczą go na tamtym świecie, dzięki czemu nie będzie on chciał powrócić na ziemię w postaci upiora. Temu celowi służyła też miska z jedzeniem. W ogóle dzięki przedmiotom znajdowanym w grobach archeolodzy mogą łatwiej odszyfrować, kim zmarły był za życia. A jak wygląda trumna mająca ponad 1700 lat, pochodząca z okresu plemiennego? W zasadzie jest to okres jeszcze plemion germańskich, które zamieszkiwały tę ziemię przed najazdem Słowian. Taką trumnę, trumnę kłodową, odnaleziono niedaleko Płońska. Znaleziona ona została w grobie kurhanowym, czyli takim usypanym kopcu, bardzo dużym. I zarówno ten duży, monumentalny grób, jak i sam rodzaj trumny, której fragment tutaj widzimy, świadczą o tym, że pochowany został tutaj ktoś znaczący, wódz albo kapłan plemienia. Tego rodzaju trumny miały nawet 3 metry długości, a w tym fragmencie, który widzicie, archeolodzy znaleźli przepalone kości. Wprawdzie są wątpliwości co do tego, czy była to trumna do pochówku ciałopalnego, ale w tym miejscu na pewno, przy takim eksponacie z tego okresu warto sobie powiedzieć, dlaczego w ogóle ciała palono. Otóż wierzono w to, że ogień ma moc oczyszczającą duszę zmarłych. Do filmiku jak zwykle dołączamy kartę poświęconą temu tematowi, o którym mówiliśmy. Wypełniajcie, przysyłajcie, bawcie się dobrze i do następnego odcinka.